Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych na tym kanale przed tym pięknym filmie i dzisiaj z góry mówię, co będzie. Dzisiaj będzie Abysik. Na moim głównym koncie miał to być content, który miałem robić na streamie, ale no ostatnio robienie daily zajmuje mi tyle czasu, mam jeszcze trochę inne rzeczy. Taki bym powiedział bałagan, że tego czasu na streamowanie nie znalazłem, a że dzisiaj jest ostatni dzień, w którym są aż te wilki, których tak nie lubię, to powiedziałem, a jak wczoraj zrobiłem <laughs> Abyssa na alcie, to dzisiaj zrobię na głównym koncie i to... no to tak będzie, nie? Tak, i tutaj mam Furinę, wishowanie było, zapraszam na wishowanie, jeżeli ktoś nie widział, a mało osób widziało. Nie jest to dla mnie pocieszającą wiadomością, no ale tak już jest z YouTube'kiem. Za to muszę podziękować wszystkim, którzy wczoraj przyszli, wbili na kanał za obejrzenie poprzedniego filmu. No jest, że tak powiem, odzew duży jest. No ja się cieszę. I co mogę powiedzieć? No nie spodziewałem się, że aż tak, aż tak. No dziękuję, dziękuję przede wszystkim. Jeśli chodzi o te konto, to ja tutaj muszę na dwa razy to robić i zrobić coś paskudnego. A chociaż Dia to by też pasowała. Wiecie co, ja sobie sprawdzę na Hoyolabie, bo można sprawdzić, to oczywiście robiło poprzednie abysy. Klikacie sobie w Genshin Impact, tam taka zakładka, kronika chyba to się nazywa. I może wam pokażę. Przewijacie tutaj na dół. O i jest Abysik i previous. Zobacz więcej. No i tutaj macie wszystko. Ja grałem w jedynce, a tutaj grałem... Okej. Takie coś grałem. Zmienia postać rzeczy i w sumie to jest logiczne, że tak grałem. <laughs> Aha, i Diana, żeby na te wilki nie paść, nie? Tak. Dobra, także na pierwszym na razie florze mnie nie obchodzi czas, bo będę robił powtórkę. I co? Max HP, bardzo dobry buff. Tu mam Yelan, tu mam Dię.
Buckle up! Ha! I'm going in!
Bardzo, że tak powiem, mi pasuje. Na tym koncie też mam Kazuhę, ale C0, także nie muszę używać E.
Nice and spicy.
Ja bym powiedział, że nie mogę używać E. Okej, wskoczył.
Let's light it up! Teamwork is dreamwork!
Nie wiem, czy będę miał naziajnik, nie będę miał.
You asked for it.
To nie czekam, tylko biję Dią.
Look alive!
Chociaż mówię, ja się w czasie nie wyrobię tutaj. Będzie mi zależało, żeby być naładowanym na poprzednie. Po prostu taką teraz przymiarkę robię, ile mi to mniej więcej zajmuje, nie? Jestem ciekaw, jaki będzie następny Abyss. Pewnie już gdzieś na likach lata. Ale jak wiecie, ja na liki nie patrzę. Jak nie wiecie, to już teraz wiecie.
Okej. To jest przymiarkowe takie. A, no bo Kazuha nie ma, a to Kazuha tam na radę. Jakiś dźwięk jeszcze wydał na koniec, a to ciekawe. Dobra, tutaj przebieg się robi tak, tak.
Gotcha. Yahoo!
Teraz trzeba poczekać, bo te wilki robią coś takiego.
Think you can get away? Shaken and stirred! Looky! Let me weave you a verse. No, my sword!
Okej.
Huh?
I Yelan.
Here comes the catch.
I to jest fajne, no to jak mam Venti Team i Yelan, że mogę sobie Ventim jeszcze szybko strzały ładować w międzyczasie.
Time for takeoff. Think you can bully me? Rain cutter.
I ta rotacja według mnie bardzo fajnie wychodzi. I szczerze tego buildu gdzieś na YouTubach na przykład nie widziałem. Może źle patrzyłem? Ale właśnie tutaj Yelan, Xingqiu, Diona, Venti.
Think you can get away?
Zwłaszcza na tym, aby się z tyloma przeciwnikami, dość dobrze się spisuje.
Let me weave you a verse.
No ale jednak największą robotę to robi Xingqiu z Yelan, nie?
Rain.
Mój ogólnie polega plan na tym, żeby robić te wilki, że to biorę po prostu Yae Miko zamiast Diony. I biję większy damage, ale też tracę więcej HP, przez co jak chcę robić na czas, to robię tak, ale jak chcę przechodzić dalej, nie?
Let me weave you a verse.
No to mi się nie opłaca, nie?
Quietly now.
Także no ja to muszę na dwa podejścia zrobić.
Here we go.
O, tutaj wczoraj w ogóle zginąłem, jak grałem. Śmiesznie, bo mnie przypaliły mi chyba Kazuha, jak się nie mylę, ci Abysmagowie. Bo Venti szybko tą energię odzyskuje, zwłaszcza że ja mam go na Favonius łuku. Bo nie Favonius są OP, w połączeniu z Anemo to już w ogóle. Nie miałem rację. Pomogło. I okej, dwie gwiazdki. I teraz już się muszę skupić. Mam dobry bufik na HP. No i niestety to nie jest takie fajne. No, wezmę Elemental Mastery, to mi da coś do drugiego party mi da. Niewiele. Czyli taki prawie bez buffu bym powiedział.
Everybody stand back! You're toast! Nice and spicy. Let's light it!
No tu nie ma co się ograniczać z używaniem.
Let's get it on! You're dead meat!
O, ważne, żeby właśnie dwóch bić naraz. Bardzo fajną broń mam na Ventim pięciogwiazdkową na tym koncie.
Huh?
Skyward chyba, jeśli się nie mylę, to jest. A mam tutaj tego ziutka, koparka se podjedzie.
Teamwork is dream. Not bad. One with nature.
Chciałem na Dię zmienić, ale coś mi nie wyszło.
Hey, yeah!
I co poza Abyssem mogę gadać?
You asked for it.
A, Windows dzisiaj chciał aktualizację u mnie. I kurde, podczas aktualizowania się zaciął. I już miałem takie och, och no. Bo wtedy to by było kiepsko z daily, nie?
Bym nie miał na czym pracować, bo na mój laptop Genshina no średnio, nie? Jakiegoś niecytowanego bym wrzucił, nagrałbym, nie wiem, na telefonie. Ale to by było wtedy już w ogóle. Nie chciałem takiej sytuacji mieć. I na szczęście działa, jak widać, wszystko dobrze. Oj, 30 sekund, czy zrobię? Okej, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Retry. Okej. 5 sekund, 5 sekund. Muszę tutaj więcej energii Venti regenerować. No niestety, to mi się jest w ogóle nieprzydatne. To jest mi nieprzydatne, no i Elemental Mastery, nie?
Busted.
Trochę boli mnie tutaj mój Energy Recharge na Yelan, to nie będę oszukiwał, że nie mam go dużo. Niestety muszę się przyznać, że go nie mam. Niestety te pisy, jakie na niej mam, to tam nie wypadło nic z takich rzeczy. Okej, energia się zebrała. Mamy to. Dobra. No i teraz poszło mi o wiele sprawniej za dwie części i teraz mi zostanie 30 na 30, nie, 20 parę sekund. Okej, drugie podejście. Ale on odpycha chamsko.
Gotcha.
No nie da się. Ej.
Let's play. Know my sword.
Nie troluj mi tu.
Rain outlines your...
Ej, nie.
Here we go. Think you can get away? Rain cutter.
Nie, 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 takich rzeczy. Bez takich rzeczy. <laughs> Okej. Przez to odepchnięcia bardzo dużo traciłem. Mogłem szybciej na Dionę zmienić i wykorzystać to. Normal and charge attack damage. Szkoda, że akurat to nie jest w każdym razie źle.
Teamwork is dreamwork. Quietly now.
No, brakuje mi 10 sekund, nie? Kurde, zaś ten Energy Recharge. Szczerze, ta Mirror Maiden to jest niepotrzebna. Ogólnie bardzo zauważyłem często, że w Abyssie są ci przeciwnicy po prostu tak dani, że są niepotrzebni. I lepiej, żeby na przykład tamta dwójka miała więcej HP, niż rozdziela się na dwie fale. Znaczy, oni się jeszcze pojawiają tak głupio, nie? No ja pół minuty zbijam, żeby mieć energię na...
You're dead meat.
O, nie mów. O, dobra. Okej, ale ładny damage wszedł.
Power flows through me. Huh? Let's light it up. I'm going in.
One with nature. Clouds high. The birds.
Hi. Huh?
Frying pan into the fire. Eat this! Let's light it up!
The wind knows me.
Everybody stand! You asked for it.
Okej. No i Dia robi to, co robią Dia, nie? Zbija się na dwóch.
Let's light it up! Teamwork is
Okej, to było ryzykowne.
As one with wind and cloud.
Okej, ale będę miał kluczowe sekundy chyba teraz podczas tego podejścia. Nie dostałem sacrificiala.
Gotcha. Things are about to get dicey. Rain cutter, body and
Busted.
Okej.
Here comes the catch.
Okej, pół minuty. Pół minuty i dwa ulty, nie? Zjadam mu to HP, ale czy wystarczająco szybko?
Things are about to get dicey.
5! Ej, no gorzej jakby, nie? Dobra, ja to teraz skończę. Niestety.
Gotcha.
I skończę to sobie na streamku.
What a drag. Quietly now.
Już padnij. Ja to sobie skończę na streamku, bo muszę ten film wrzucić dzisiaj.
Rain outlines your
Także zapraszam na streama na Twitcha. Domsuperrom na Twitchu. Ja to sobie poprawię na spokojnie. Ponieważ, no mówię, chcę wrzucić ten film na 18. A musiałbym teraz powtórzyć całość jeszcze raz i mieć zaś ten Energy Recharge, nie? Także dwóch gwiazdek mi brakuje, 7 na 9 pierwsze podejście. Słabo? No ale cóż, bywa i tak. Ja mam nadzieję, że wam idzie Abyss lepiej. Życzę miłego dnia, wieczoru, nocy. Na razie, hej pa. Cześć.